Agencja kreatywna to miejsce, gdzie pomysły muszą rodzić się szybko, a praca zespołu zależy od odpowiedniego sprzętu. Każda sekunda, każdy detal, liczy się kreatywność i wygoda. Dzisiaj zaprezentuję Wam przykładowy zestaw, który łączy moc, funkcjonalność i wygodę. Idealny dla agencji kreatywnej. Gwarantuję, że zaskoczy Was nie tylko cena, ale i jakość poleasingowego sprzętu. Zacznijmy od najważniejszego elementu układanki, czyli laptopa. Dell Precision trzy pięć siedem jeden to mobilna stacja robocza stworzona do najbardziej wymagających zadań. Na pokładzie mamy potężny procesor i siedem dwunastej generacji, do tego ogromna ilość sześćdziesięciu czterech gigabajtów ramu, dedykowany układ graficzny Nvidia R T X A tysiąc i szybki, ogromny dysk S S D o pojemności jednego terabajta. Laptop idealnie nadający się do montażu wideo, do obróbki grafiki trzy D czy do projektowania. Kolejnym elementem będą te dwa dwudziestoczterocalowe monitory Dell P dwadzieścia cztery dwadzieścia dwa H z LEDową matrycą I P S o rozdzielczości Full H D. Monitory znacząco zwiększają nasz obszar roboczy, co jest niezbędne przy pracy kreatywnej, aby nasze projektowanie czy montowanie stało się szybkie, proste i efektywne. Gwarantują one wyraźny i szczegółowy obraz, co jest bardzo istotne przy skupianiu się na detalach podczas pracy. Praca kreatywna to wolność i swoboda, a więc klawiatura i mysz tylko bezprzewodowa, aby zbędne kable nas nie ograniczały. Tutaj zaproponuję prosty, jednak ergonomiczny i co najważniejsze niezawodny zestaw Dell K M trzy trzy dwa dwa W. Na koniec wszystko zepniemy piękną klamrą w postaci stacji dokującej Dell W D dziewiętnaście T B. Jedno podłączenie i cały ekosystem gotowy do działania. Prosto i bez komplikacji. To rozwiązanie nie tylko ułatwia codzienną pracę, ono ją przyspiesza. Montowanie filmów, projektowanie grafiki, zarządzanie kampaniami. Wszystko działa płynnie i bez ograniczeń. Taki zestaw to solidna podstawa dla każdej agencji kreatywnej, bo prawdziwe pomysły potrzebują niezawodnych narzędzi. A w Rnew za wszystko zapłacicie tylko pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt złotych. To zaledwie połowa ceny samego laptopa w dniu jego premiery. A każdy z naszych sprzętów jest starannie sprawdzany oraz objęty dwunastomiesięczną gwarancją, którą zawsze można przedłużyć nawet do trzydziestu sześciu miesięcy. Jeżeli potrzebujesz kompletnego zestawu do swojej agencji kreatywnej, to w naszym sklepie czeka na Ciebie ten, jak i wiele innych gotowych do pracy. Skontaktuj się z nami, a nasi doradcy na pewno pomogą Ci w skompletowaniu idealnego zestawu dla Twoich potrzeb.